Spotkanie nie potoczy się po ich myśli. Mogą pożegnać się z rozgrywkami. Przekonamy się, czy uda im się odmienić ich losy w tym turnieju i zdołają jednak o coś jeszcze powalczyć.
Nicht entgehen lassen. Hier kommen unsere heutigen Mannschaften.
Ciekawe, czy im to się uda. Prosimy nie odchodzić od ekranów.
Die Nummer fünfzehn, Ryan Porteous. Die Nummer dreizehn, Jack Hendry.
Bomba w górę! Gramy! A oto wyjściowa jedenastka reprezentacji Szkocji. Na moje oko wyjdą ustawieniem jeden pięć cztery jeden, Jacku.
Też tak sądzę. To sugerowałoby, że solidnie zabezpieczą tyły, ale też w razie potrzeby mogą łatwo przejść do bardziej ofensywnego ustawienia. Wystarczy, że boczni obrońcy włączą się do ataku. Ciekaw jestem, jak to będzie wyglądało ostatecznie na murawie.
A oto skład, w jakim zagra druga drużyna. W bramce Yann Sommer, Denis Zakaria oraz Granit Xhaka będą prowadzić grę zespołu w środku pola. Z przodu natomiast sztab szkoleniowy stawia na wariant z trzema zawodnikami w pierwszej linii. Hickey. No i co teraz zrobi? Nie oddaje piłki. Dykes. Christie. Kapitalnie broni Yann Sommer. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Tak to powinno się robić w obronie. Sommer. Oj, wtopa. Czy to będzie kosztowny błąd? Christie. Mają w składzie kilka silnych nazwisk, postaci, które mogą wziąć na siebie ciężar gry, ale ta jedna wyróżnia się chyba najbardziej. Jak sądzisz, co tu dziś pokaże?
Tak, to jest postać, którą po prostu trzeba się zachwycać. Hat-trick w poprzednim meczu i nie spodziewam się, że dziś spuści z tonu. Czekamy na więcej.
Naprawdę nieźle to sobie teraz wykombinował. Dobre wycofanie ze skrzydła. Może im dać prowadzenie! No niepewna interwencja. Co można o tym powiedzieć? Nieudana akcja. I tyle.
Aż nie chce się wierzyć, że to nie wpadło. Świetna interwencja i wciąż mamy remis.
To chyba tchnęło w drużynę nowe siły. Popatrzmy. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu.
Unser heutiges Sonderangebot im Fanshop ist der Saisonshop.
Fabian Schär.
Sparen Sie heute gleich fünf Euro.
Shaqiri z piłką przy nodze.
Das nicht entgehen.
Czy zdoła trafić? Nie wierzę, proszę Państwa, nie wierzę, że ten strzał nie znalazł drogi do bramki.
Tomku, prawda jest taka, że powinien był to strzelić z zamkniętymi oczami.
Dykes. McGinn. Hickey. Okazja na prowadzenie. Dobrze obroniony strzał. Głęboka ta centra z narożnika. Niewykorzystany stały fragment gry. Piłkę wybijają rywale. Strzela teraz. Fantastycznie to zastopował. Granit Xhaka. Okafor. Zakaria dostaje piłkę. Podanie nie trafia celu. Dośrodkowanie w pole karne. Obrona chyba zaspała. No i proszę, całkiem niezły strzał. Ale to chyba nie mogło zaskoczyć tego bramkarza, Jacku.
No tak, wyciągnął się podręcznikowo, wyglądał przy tym bardzo pewnie, zresztą nie tylko podczas tej interwencji.
Na jedenasty metr z rogu.
Usiłuje strzelać. Wyblok, ależ to zrobił. Może uda się objąć prowadzenie po tym rzucie rożnym. Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. Obrońca teraz dobrze zneutralizował zagrożenie. Jest podanie, jak to się rozwinie? Christie z dobrym dograniem prostopadłym. Niezły strzał, ale bramkarz zachowuje koncentrację. W okolice jedenastki teraz wrzuca. Obiecująco to wyglądało, ale nie udało się. Akanji. Ale podanie przejęte. McGregor. Christie. McTominay. Powoli, spokojnie wymieniają podania. Szukają okazji do ataku. Nie patyczkuje się teraz. Wybija piłkę. Ruben Vargas. Zagrywają teraz piłkę w pole karne. Tyle, że piłka grana była w zasięgu rąk bramkarza. To on ją zgarnął. Szkocja traci posiadanie. Przesuwają się z piłką w strefie ofensywnej. Mogą zagrozić bramce rywala. Uwaga, naprawdę obiecująco wygląda ta akcja. Broni teraz strzał, ale tutaj ciągle będzie groźnie. Piłka za boiskiem. Corner. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Wyjaśnił sytuację po tym rzucie rożnym.
A teraz czas na przerwę. Arbiter zakończył pierwszą połowę. Zmiana stron i rozpoczynamy drugą połowę meczu. Rzut rożny. Świetna okazja, by objąć prowadzenie. Udane teraz zagranie do środka. Obronił, ale piłka w grze. Tak, wyglądało to całkiem, całkiem, ale nic z tego. Porteus. Już niedługo, za parę dni, czeka nas kolejny interesujący mecz, który mogą Państwo oglądać na naszej antenie. Drużyna Szkocji zmierzy się z Węgrami.
Gdybym musiał wybrać w tym tygodniu jeden mecz do obejrzenia, to to na pewno byłby mocny kandydat. Ale chwileczkę, chyba będzie bramka.
Nie ma gola! Świetna interwencja! Pole karne, głęboko teraz. Nie patyczkował się teraz, wybił daleko. Porteus. Dykes! Gol! Wychodzą na prowadzenie!
I na powtórce widzimy, jak znajduje się w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie i pewnie wykańcza tę akcję z bliska.
Do tej pory było to wyrównane spotkanie. Dopiero teraz widzimy pierwszą bramkę. Zobaczymy, jak wpłynie to na przebieg meczu. Okafor. Granit Xhaka. Podchodzą pod pole karne. Jak to rozwiążą? Były widoki, ale zamiast dobrej akcji ostatecznie mamy stratę piłki. Zapraszamy Państwa na nadchodzący mecz. Już wkrótce na antenie E A T V.
Jestem jakoś dziwnie spokojny, że zobaczymy wtedy niezłe widowisko, tym bardziej więc namawiam widzów, by obejrzeli to spotkanie.
Dykes. McGregor. Christie. McTominay. Hickey. Posyła piłkę w szesnastkę. Ależ teraz świetnie się odnalazł w tej sytuacji. Ich przewaga wzrasta do dwóch bramek.
Widzimy świetną centrę, która otworzyła drogę do bramki. Piłka szła na dobrej wysokości, wystarczyło dołożyć głowę, nie musiał nawet podskakiwać, tylko skierował piłkę do siatki.
dwa do zera. Gramy dalej.
Scotland. Die Nummer acht, Kel
Granit Xhaka. Widmer. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Christie. McGregor. Szkocja coraz bliżej bramki. Ale nic z tego, bo pewną interwencją oddala teraz zagrożenie. Zakaria. Rodriguez. Okafor. Stracona piłka.
Scott McTominay. Hickey. McGregor. Szansa! Tak jest, proszę Państwa, nie miał litości. Podwyższa prowadzenie do trzech bramek.
Ładna bramka z bliskiego dystansu, pewne wykończenie. Taka akcja wymaga stalowych nerwów.
W tej chwili wynik brzmi trzy zero.
Die Nummer sieben, John McGinn.
Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. Shaqiri. Przechwycili teraz piłkę. Dobre ustawienie w obronie. Mogą budować akcję. Hickey. Dykes. McGregor. O, właśnie tak. Trzeba grać z obrońcami. Rodriguez. Scher. Koniec meczu coraz bliżej. Szkocja wypracowała sobie solidną przewagę. Powiedzmy sobie szczerze, zasługują na to zwycięstwo.
Robili dziś z rywalami co tylko chcieli, właściwie cały czas kontrolowali przebieg spotkania. Trener nie byłby trenerem, gdyby nie miał kilku uwag, ale naprawdę kończący się mecz mogą zaliczyć do udanych.
Ściąga na siebie uwagę całej obrony. No, takie strzały głową może bronić cały dzień.
Ani chwili zawahania i zatrzymuje piłkę przed linią bramkową.
Pozostało już tylko sto dwadzieścia sekund. Hickey. John McGinn. Blokuje teraz bardzo groźny strzał. Shaqiri. Koniec meczu. Fantastyczny doping poniósł dzisiaj ekipę gospodarzy do zwycięstwa.
Spokojne zwycięstwo i miły prezent dla kibiców, którzy chyba ani przez chwilę nie obawiali się o wynik.
Dobra dyspozycja. Zespół na pewno doceni taki wkład w mecz.
Widzieliśmy w tym przypadku znakomitą dyspozycję i wysoką jakość gry, no i skuteczność, ciąg na bramkę. O takich osobach mówi się, że robią różnicę. Tak dziś było.
Denn du bringst mir nur Kummer, mach aus deinem Date ein Thriller, hab nicht mal.